Dzisiaj na początek rzucę temat trudności szkolnych związanych z dwujęzycznością. To znaczy chciałabym rozwiać mit na temat tego, że dwujęzyczność sprzyja trudnościom w szkole i trudnościom integracyjnym.
Mhm. Dobrze, dziękuję za bardzo ciekawe pytanie, bo mam wrażenie, że jest to jedno z, jedna z wątpliwości, które właśnie nurtują wielu, wielu wielojęzycznych czy dwujęzycznych rodziców i, i czasami właśnie sprawiają, że rodzice nie naciskają na ten język mniejszościowy, bojąc się, że dzieci będą miały następnie kłopoty z, w szkole i kłopoty z integracją. To może przywołam takie badania, tylko że badania są obiektywne i dają, i dają naprawdę y, naukowe podstawy do, do, do rozmowy o, o tych problemach. Y, otóż y, odpowiadając na twoje pytanie, nie. <clears throat> Wprost przeciwnie, czyli posiadanie kilku kultur czy y, obcowanie z kilkoma językami nie wpływają na trudności w szkole. I przykładem tego y, może być y, y, sytuacja z dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to jedna z, ze szkół na przedmieściach Londynu, szkoła Świętego Stefana, znalazła się, znalazła się w czołówce brytyjskich szkół w rankingu Sunday Times. I okazało się, że w tej szkole dziewięćdziesiąt sześć procent uczniów ma inny pierwszy język niż angielski, czyli były to dzieci, czy są to dzieci tak jakby obcego pochodzenia. I okazało się, że mimo że mają ten inny język, który <clears throat> oprócz angielskiego, to ta szkoła uzyskała najlepsze wyniki. I yy, było to, było to bardzo, yy, bardzo zadziwiające i yy, naukowcy z Oksfordu postanowili przeprowadzić badania i przebadali o, yy, sto czterdzieści tysięcy dzieci w Wielkiej Brytanii, które miały pierwszy język, język angielski i dzieci, które miały inny język jako język pierwszy. I wśród tych dzieci, które miały inny język pierwszy, niektóre mówiły dobrze po angielsku, inne mówiły gorzej. I okazało się, że w obydwu grupach tych dzieci, które miały inny język niż angielski, dzieci czytały lepiej niż dzieci angielskiego pochodzenia. Oczywiście był większy odsetek dzieci czytających lepiej wśród tych, które znały język angielski oprócz swojego języka, ale pomimo to dzieci, które miały, które gorzej znały angielski, czytały jednak lepiej niż dzieci, które mówiły tylko w języku angielskim. I według naukowców jest to dowód na to, że dwujęzyczność czy wielojęzyczność nie, nie przysparza trudności w szkole. Czyli to jest pierwszy, pierwszy przykład.
Mhm.
I drugi przykład to było troszkę później, trzy lata temu, w dwa tysiące dwudziestym. E, okazało się, że dzieci imigrantów uzyskały lepsze wyniki W takim egzaminie w Wielkiej Brytanii, który nazywa się General Certificate of Secondary Education, to jest taki egzamin około czternastego roku życia i to właśnie po raz pierwszy dzieci imigrantów miały lepsze, lepsze wyniki niż, niż dzieci tych rodzonych Anglików. Więc to jest kolejny przykład, więc naprawdę jest mit.
Brzmi to jak reklama dwujęzyczności <laughs> dla rodziców.
Nie, promujmy dwujęzyczność, więc to nie jest prawda, że, że dwujęzyczność e, sprawia, czy tam przysparza problemów. Natomiast dlaczego? Dlatego, że jest to pojęcie, czy zjawisko transferu, kiedy z jednego, kiedy jeżeli czegoś nauczymy się już w jednym języku, na przykład czytania, to później dużo łatwiej jest um, tak jakby przenieść tą umiejętność na drugi język.
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli umiemy czytać po polsku, to czy w innym języku będzie to dużo prostsze, niż gdybyśmy uczyli się o tym.
Zgadza się. Ja myślę, że rodzice dzieci, które chodzą już do szkoły i poszły do szkoły, na przykład potrafiąc czytać, będą w stanie założyć, zobaczyć, jak to świetnie działa właśnie ta kalka językowa, czyli ten transfer właśnie, że bo aha, na przykład układając zdania wiem, że musi być tam coś kto, co on robi, dzieci nie wiedzą, co to jest czasownik, ale oczywiście jakby już wiedzą, o co, o co, o co chodzi, więc wtedy jakby też intuicyjnie trochę działają i, i fajnie, że jeden język może wspierać drugi.
I tak samo jest w nauce języka. Jak już znamy dwa języki, to trzeciego uczymy się łatwiej, bo są te mechanizmy, które już nabyliśmy w tych dwóch językach i teraz tylko porównujemy i, i, i łatwiej łapiemy logikę do dodatkowego języka. Natomiast jeżeli są trudności w szkole, czy, czy inne trudności, to one są związane z czym innym. To może być na przykład fakt, że dziecko było za mało stymulowane, albo za dużo stymulowane, albo za dużo czasu na przykład spędza przed ekranami, albo za mało rozmawiamy z dziećmi, więc są inne, inne, inne elementy, na które trzeba by zwracać uwagę.
Mhm.
Natomiast chciałam jeszcze przypomnieć jeden, jeden fakt, który jest związany z e, posiadaniem kilku języków, szczególnie właśnie u dzieci, e, czy u dzieci imigrantów. Dlatego, że były takie badania przeprowadzone we Francji przez francuską e, psychiatrę e, Marie-Rose Moro, która właśnie chciała dowiedzieć się, co sprawia, że niektóre dzieci imigrantów mają dobre oceny, a inne mają złe. I okazało się, że jest to związane e, ze znajomością języka mniejszościowego, co może wydać się paradoksalne. Czyli dzieci, które osiągają dobre rezultaty w szkole, a mają kilka języków, to są dzieci, które znają swój pierwszy język, czy tam język swoich rodziców, które są z tego dumne.
Mhm.
I drugim elementem właśnie była ta duma, czyli nawet jeżeli nie znają tego języka, to jednak jest ten element dumy kultur, z kultury, czyli nie wstydzą się, czyli tak jakby dobrze się czują w swojej, w swojej kondycji osoby kulturowej.
Mhm. Nie mają kompleksów na przykład.
Dokładnie, nie mają kompleksów i są dumne z tego, kim, kim są i, i, i nie wstydzą się swoich rodziców i tego, że mają inny język, czy że inaczej wyglądają, czy no właśnie o takie elementy chodzi.
Mhm.